Cześć ciekawscy! Ouija to nazwa, która w większości z Was z pewnością bardziej kojarzy się z horrorami oraz wywoływaniem duchów niż z grą towarzyską. Na jej widok wielu ludziom przechodzi dreszcz po plecach, mimo że została stworzona jako zabawka. Jak więc powstała Luigi oraz dlaczego graza trzeba funkcjonować jako łącznik ze światami? Czy faktycznie duch odpowiadają za jej pomocą? Czy wiecie, że ponoć sama nadała sobie nazwę? I co sprawiło, że do dziś budzi przerażenie oraz jaki w tym udział miał film Egzorcysta? Poznajcie sekrety tabliczek Luigi, ale także koniecznie kliknijcie suba i włączcie powiadomienia, a wtedy nie ominie Was żaden z naszych ciekawych odcinków z efektem wow. Gra Luigi na pierwszy rzut oka ma całkiem niepozorny wygląd. Jest to drewniana deska z wyrytymi na niej wszystkimi literami alfabetu, cyframi od 0 do 9 oraz słowami tak, nie i do widzenia. Dołączony jest do niej wskaźnik w kształcie łzy z małym szkiełkiem w korpusie, który służy do manewrowania po tablicy. Gdy w 1891 roku pojawiła się pierwsza reklama tej gry, do jej kupowania zachęcało hasło. Cytujemy: Luigi, czyli cudowna, gadająca tablica. Była ona opisywana jako magiczne urządzenie, które odpowiada na pytania o przyszłości, teraźniejszości i przeszłości. Miała gwarantować świetną rozrywkę i rekreację dla każdego, a jej wygląd i działanie zostały zastrzeżone w Urzędzie Patentowym. Pierwszym ciekawym faktem dotyczącym Ouija jest sam sposób działania tablicy. Pomysł polega bowiem na tym, że kilka osób siedzi wokół planszy, kładzie czubki palców na wskaźniku i zadaje pytanie. Następnie, ponoć bez udziału ludzkiego, wskaźnik przesuwa się od litery do litery, dając odpowiedź. Brzmi to całkiem tajemniczo, prawda? Samoistne poruszanie. Hmm, jaka jest więc siła napędowa tego mojego urządzenia? Jest pewne naukowe wyjaśnienie tego zjawiska, ale nie zdradzimy Wam go teraz, by nie psuć wszystkim emocji z obcowania z grą. Jeśli jednak jesteście naprawdę ciekawi, jaki sekret się za tym kryje, koniecznie oglądajcie nasz film do samego końca, bowiem zanim się pożegnamy, wyjaśnimy tę tajemnicę. Na razie powiemy zgodnie z opisem gry, że palcami uczestników podczas Sansu poruszają siły duchowe. Zapewne to właśnie przyczyniło się do jej ogromnej popularności w XIX wieku, kiedy w Ameryce panowała istna obsesja na punkcie spirytyzmu, a ludzie masowo wierzyli, że duchy mogą się porozumiewać z żywymi. Uznaje się, że wszystko zaczęło się od słynnych sióstr Fox, które ponoć otrzymywały wiadomości z światu. Pierwszy kontakt ze zjawiskami paranormalnymi w przypadku tych kobiet miał miejsce w ich domu w stanie Nowy Jork. To tam rodziny zaczęły nękać dziwne odgłosy o niewiadomym pochodzeniu. Nasiliły się one do tego stopnia, że w końcu jedna sióstr uznała, że ich domostwo jest nawiedzone. Zwróciła się więc do niewidzialnej istoty, aby porozumiała się z nimi za pomocą kodów, w którym stuknięcia odpowiadały poszczególnym literom alfabetu. W ten sposób panny Fox dowiedziały się, że faktycznie mają do czynienia z duchem człowieka, który za życia mieszkał w ich domu, gdzie również zginął, a jego ciało zostało pochowane w piwnicy. Kontakt ze zjawą trwał nadal, a także przyczynił się do powstania pierwszego towarzystwa spirystycznego. Siostry Fox zaczęły organizować seanse z wywoływaniem duchów dla coraz większej grupy zainteresowanych osób. W ich trakcie ponadziały się rzeczy niestworzone, tak jak poruszanie się mebli, stukanie, a nawet pojawianie się zjaw. Nic więc dziwnego, że fanny Fox zyskały ogromną sławę, ale także pojawiła się ogromna liczba ich naśladowców. W tamtych czasach spirytyzm stał się tak powszechny, że do prób nawiązania kontaktów z duchami dochodziło praktycznie na w każdym domu. Nawet Mary Lincoln, żona prezydenta Abrahama, prowadziła seanse w Białym Domu po tym jak zmarł jej syn. Przyczyn tego wielkiego, spirystycznego boomu można się doszukiwać w historii, bowiem trwała wtedy wojna secesyjna, ludzie ginęli, występowały liczne choroby, a średnia długość życia wynosiła nie więcej niż 50 lat. Ludzie więc, dla pocieszenia i chęci nawiązania kontaktu z bliskimi, którzy na przykład poszli na wojnę i nigdy z niej nie wrócili, zwracali się ku takim metodom i dla ich realizacji szukali wszelkich środków komunikacji. To ten moment wykorzystała firma Kenneth Novelty Company, a za jej sprawą na rynek trafiła gra Ouija, która świetnie nadawała się do porozumiewania z duchami. Należy teraz wytłumaczyć, skąd w ogóle wzięła się oryginalna nazwa gry. Wbrew pozorom, nie jest ona jedynie połączeniem francuskiego słowa Wii, oui", oznaczającego tak z niemieckim ja znaczącym to samo. Ponoć słowo zaproponowała sama tablica, gdy podczas jednego sensu zapytano się jej jak chce być nazywana. Gdy natomiast padło pytanie, co to oznacza, odpowiedź brzmiała powodzenia. Choć wiecie, jest to tylko jedna z wersji powstawania tej nazwy. Inna mówi na przykład, że taki napis znajdował się na naszej znanej spirytystki, która była spokrewniona z jednym z założycieli firmy Kennard Company. Kolejna wersja to taka, że tytuł gry miał brzmieć jak z egipskiego słownika, ponieważ tamte rejony świata były niezwykle popularne w kręgach spirytualistycznych. W historii gry można się doszukać wielu innych ciekawych faktów. W formie, jaką znamy ją dzisiaj, została wymyślona w 1886 roku prawdopodobnie przez człowieka o nazwisku E.C. C. Ritchie, producenta Trumien z Maryland. Prawa do niej wykupił czas Kennard, jeden z założycieli firmy Kennard Novelty Company. W 1890 roku została wprowadzona na rynek, a w 1891 opatentowana. Zresztą z faktem nadania jej patentu też wiąże się tajemnicza opowieść. Kiedy wspomniany pan Kennard i jego wspólnik Elijah Bond udali się do urzędu w Waszyngtonie, rzecznik patentowy zażądał prezentacji gry a dokładnie tego, aby tablica przeliterowała jego nazwisko, którego nie ujawnił na początku spotkania. Luigi prawidłowo odpowiedziano na to pytanie, a wstrząśnięty urzędnik przyznał patent. Uznano ją za zabawkę i grę, lecz co ciekawe, nie było tam wyjaśnienia, jak dokładnie działa. Okazał się to być bardzo dobry zabieg marketingowy, ponieważ od samego początku Luigi była owiana tajemnicą i jeszcze bardziej mogła przyciągać uwagę potencjalnych klientów. Jak wspomnieliśmy, w tamtych czasach stała się ogromnym hitem i była wykorzystywana niemal w każdym sensie spirytystycznym, a liczba sprzedawanych egzemplarzy w latach 70. przegoniła nawet popularne monopoli. Była reklamowana jako forma rozrywki dla rodziny, jak i mistyczna wyrocznia. Wyobraźcie sobie, że z tego względu stała się na nawet przedmiotem rozprawy sądowej, której miano orzec, czy faktycznie można ją uznać za zabawkę bowiem była wykorzystywana jako forma rozrywki dla każdego i świetnej gry towarzyskiej, ale jednocześnie używana jako środek komunikacji z duchami. Jednak według orzeczenia sądu ostatecznie została zabawką. Zabawka czy nie jej siła ciągle rosła. Nie brakowało licznych dziwnych historii z nią związanych, które pojawiały się w amerykańskich gazetach. Przy jej pomocy szukano wskazówek dotyczących tajemniczych morderstw, opisywano nawet przypadki, w których to ponoć gra nakłaniała do przestępczych czynów. New York Times w 1941 roku pisał o mężczyźnie, który wstąpił do wojska, gdyż tak nakazała mu tablica. W 1958 roku sąd w Connecticut rozpatrywał sprawę, w której kobieta zapisała w testamencie prawie cały swój majątek duchowi, z którym ponoć skontaktowała się przy pomocy gry Ouija. Zabawka stała się nawet inspiracją dla pisarzy, którzy tworzyli swoje wiersze i opowiadania, jakie podyktowała im tablica. Jej popularność oraz tajemniczość nie słabła, lecz za wyjątkiem kilku domniemanych przestępstw zainspirowanych grą nie była uważana za coś groźnego. Zmieniło się to jednak w 1973 roku. Wtedy bowiem na ekrany Kin wszedł film egzorcysta ukazujący historię dwunastoletniej regan opętanej przez demona po tym jak samotnie grała tabliczką Luigi. Pojawiło się nawet przypuszczenie, że prawdopodobnie film jest oparty na prawdziwych wydarzeniach. Fakt ten tak diametralnie zmienił podejście do gry, że z telewizji zniknęły jej humorystyczne i niewinne reklamy, a zabawka z dnia na dzień została dosłownie uznana za narzędzie diabła. Tak dobrze słyszeliście, egzorcysta aż w takim stopniu wpłynął na masową wyobraźnię. Po tej produkcji jak grzyby po deszczu zaczęły powstawać kolejne filmy demonizujące spirytystyczną tablicę Ouija, ale o tym opowiemy za chwilę. Wcześniej wspomnimy jeszcze o innych reakcjach zmiany postrzegania gry. Ouija zaczęła być bowiem potępiana przez grupy religijne, publicznie palono ją w ogniskach. Nawet w społeczności spirytystów jej reputacja została poważnie zachwiana, a w wielu ludziach zaczęła budzić po prostu przerażenie. Czy wpłynęło to na wyniki jej sprzedaży? Zdecydowanie nie. Nadal kupowano setki tysięcy egzemplarzy, ale już nie po to, aby tylko zaspokoić duchowe potrzeby, i dobrze się przy tym bawić, ale też by poczuć dreszcz przerażenia. Tymczasem kolejne produkcje filmowe tylko utwierdzały ten wizerunek gry. Była ona motywem przewodnim w produkcjach z serii Paranormal Activity pojawiła się w takich serialach jak Breaking Bad czy Castle. Nie możemy też zapomnieć o produkcji zatytułowanej Diabelska plansza Luigi, która w 2014 roku stała się tak popularna, że przy budżecie 5 milionów dolarów zarobiła ponad 80 milionów na całym świecie. Przyczyniło się to także do stworzenia prequelu tej opowieści i w 2016 roku na ekranach kin pojawił się horror Luigi na rodzinę zła. Gra wciąż cieszy się ogromną popularnością, a jeśli po wysłuchaniu naszej opowieści nadal macie ochotę w nią zagrać, pamiętajcie o kilku zasadach. Po pierwsze, do sansu potrzeba nie więcej niż 6 osób, ponieważ każda z nich będzie musiała przez cały czas trzymać przynajmniej dwa palce na wskaźniku. Spośród wszystkich uczestników trzeba wybrać przewodnika, który będzie się kontaktował z duchem. To on musi także na samym początku powiedzieć parę słów wstępu i zapewnić paranormalne istoty o tym, że gracze nie mają złych intencji. Gdy sens się rozpocznie, uczestnicy mogą zadawać duchowi pytania za pośrednictwem przewodnika. Uważajcie jednak, bo gdy w pewnym momencie wskaźnik zacznie robić ósemki na tablicy lub po kolei wymieniać litery alfabetu, to może to być znak, że być może macie do czynienia z wyjątkowo złym duchem. Dlatego, aby Zakończyć grę, pamiętajcie, że zawsze należy powrócić wskaźnikiem na znak do widzenia. Ale tak w ogóle odważylibyście się zagrać w tę grę, a może już kiedyś podjęliście się takiego wyzwania? Uważacie, że to działa i z jej pomocą można wywoływać duchy? Czy to tylko marketingowe chwyty? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. Ale zanim się z wami pożegnamy, to obiecana ciekawostka tylko dla ludzi, którzy naprawdę chcą ją poznać. Słuchajcie, albo włączcie jakiś inny nasz filmik już teraz. Zatem, jak twierdzą naukowcy, w działaniu gry nie ma udziału żadna pozaziemska siła, a jej sekret tkwi w tak zwanym efekcie ideometru. Dotyczy on automatycznych ruchów mięśni, które odbywają się bez udziału świadomej woli człowieka, jak na przykład płacz w reakcji na smutny film. Czyli mówiąc wprost, wskaźnik w grze jest poruszany przez nas, choć nawet nie jesteśmy świadomi, że to robimy. A skoro już wszystko jasne, nie zapomnijcie kliknąć suba i włączyć powiadomienia, by nie ominął Was żaden z naszych filmów. Będzie nam też miło, gdy polecicie ten odcinek swoim znajomym. Do usłyszenia, cześć!